Muszę wylać makaron, który jest w gorącej wodzie.
Amanda! Amanda skacze.
Także no.
Amanda próbuje wejść na tą ścianę mostu, tą taką poręcz. No kurde, jak ty skaczesz? Amanda robi tak. Ona jest wszystkim. Kurde, o ile się zakładamy, że jeżeli... Bo ja obstawiam, że Amanda nie jest przy-, przyjemną postacią. Yy, o ile się zakładamy, że to będzie jedna z moich ulubionych postaci ze względu na te nagrywki? To jest piękne. Jakby... To się dzieje wszystko dzisiaj.
No.
Kira... No Kira wypadła z zakrętu dzisiaj, także zmio-, zmiotła ją z planszy.
Nie wykręciła.
Już samo to, że... Wi- to jest wszystko przez to, że widziała tego Rubina. On ją omotał.
No.
Rubin, co ty z nią zrobiłeś?
No sorry, tak wyszło.
Rubin... Rubin, to twoja wina. Kto dubbinguje Rubina?
Nie.
Na kogo mam, kogo mamy hejtować?
Yy,
Wiktorię będziemy hejtować. Dobra. No to ona będzie najgorsza, czarna owca.
Bill.
Nie? Tak. A herbatka będzie dubbingować. O, Amanda. O Jezu. Ja mam komiczny głos. <laughs> Jakby mój głos to jest
Ja nie miałam czasu nagrać
Jakby potwierdzam,
pięknego.
głosów.
potwierdzam.
Mój głos to jest coś... Jezu, Laura, trzeba mi Mhm.
No.
Muszę go popieprzyć. Pieprzenie makaronu by Elwira. <laughs> Subcio. Będzie Elwira gotująca makaron.
Makaron. No ja w tej chwili jem makaron.
Wystąpili. Elwira, pieprzony makaron.
<laughs> Polecam. Ameno, ameno. To jest sekta.
No. Rubin, czemu ty się wiecznie we mnie pchasz?
Nie wiem.
Czy tak ci się podoba moje ciało?